Ale wie pan, kto tam, kogo najwięcej tam jest? Dzieci. Dziewczynek, warkoczyki się zachowały, koraliki, jakieś małe buciki i tak dalej. Otóż pan sobie wyobraża reakcję świata, gdyby to zostało wszystko odkryte, gdyby tam, gdyby tam przyjechali korespondenci z całego świata i to wszystko fotografowali. Czaszki zdruzgotane uderzeniami młota, kości poprzepiłowywane. To są straszne rzeczy.
Ale panie premierze, to, to jest właśnie to, jest to, co nazwałem czymś najtrudniejszym, bo to jest oczywiście okropne, to, to o czym pan mówi.
Ale problem polega na tym, że o ile Niemcy, którzy popełnili nie mniej zbrodni, oni potrafili się odciąć od swojej przeszłości. A nie, nie zobaczy pan pomnika Hitlera, czy Himmlera, czy Göringa. To Ukraińcy odwrotnie. Oni na tej przeszłości budują swoją teraźniejszość. E, pomników Bandery, Szuchewycza e, i innych krwawych katów, którzy są autorami e, faszystowsko-nacjonalistycznej ideologii Ukrainy, jest mnóstwo. Te wszystkie ekshumacje, które są planowane, mogą być przeprowadzone zgodnie z, ustaw, z ustawodawstwem ukraińskim. A ustawodawstwo ukraińskie to jest ustawa z dwa tysiące piętnastego roku, która mówi, że Ukraiń, Ukraińska Powstańcza Armia i wszystkie podobne podmioty mają być pod szczególną ochroną i ci wszyscy, którzy będą mówili coś, co odbiera szacunek tym strukturom i tym ludziom, podlegają karze więzienia. Otóż,
Ale same ekshumacje byłyby brakiem szacunku, samo badanie zbrodni na podstawie takiego porozumienia byłoby brakiem szacunku.
proszę pana, nie można przeprowadzić ekshumacji, nie mówiąc, kto zamordował tych ludzi, którzy tam leżą, prawda? A to w, w, w pojęciu autorów tego, tej ustawy, ona została przyjęta większością, zdecydowaną większością przez parlament